Dwa zdania powiedzieć.
Mam, mam.
Wydaje się, że na samym początku chciałem bardzo serdecznie panu prezydentowi Januszowi Moszyńskiemu podziękować.
Yy, sto szesnaście nie masz? Dobra, to ja teraz ci powiem czego mi brakuje.
Podziękować za trzy miesiące bardzo ciężkiej pracy na rzecz mieszkańców Gliwic, bo wzięcie na siebie tej odpowiedzialności i tego trudu, a jednocześnie prowadzenia bardzo trudnej, żmudnej kampanii wyborczej, gdzie przez dwadzieścia siedem lat w zasadzie wyłącznie jedna, jedna jedyna myśl polityczna w tym mieście rozbrzmiewała.
Yy, sto siedem, sto siedem, yy, sto osiem mam. cztery, pięć, trzy, czternaście. sto dziewięć nie mam, sto dziesięć mam. zero,
Z przykrością muszę stwierdzić, że, że będzie jeszcze przez jakiś czas brzmiała dalej.
zero,
Ale ten zespół ludzi, ten potencjał i te osoby, które się zgromadziły wokół pana, panie Januszu, to jest naprawdę ogromna siła.
zero, zero, jeden, zero. Dobra. No, dobra, tak, teraz ja ci
Ogromna siła do tego, żeby w niedługim okresie czasu o to miasto ponownie powalczyć.
sto trzynaście, sto trzynaście, mam sto trzynaście.
Bo to miasto, nasze miasto, zasługuje naprawdę na bardzo dobre zarządzanie, na lepsze zarządzanie, zdecydowanie lepsze zarządzanie niż było to do trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego, dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Mam osiem, siedem, dziesięć, cztery. Yy, nie mam. Dobra, to, to ja, ja ci powiem, czego mi brakuje. Jedynki, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, ok, dwadzieścia dwa.
Często się mówi, że udało się. Pan to zrobił. Zrobił pan to, że wokół pana zgromadziło się mnóstwo ludzi. Mnóstwo ludzi, którzy bezinteresownie, bezinteresownie zapragnęli żyć w lepszym miejscu.
Dobra. Potem brakuje mi siedemnaście, czterdzieści cztery,
I wydaje się, że wiem, że jak kurz trochę opadnie, ale to dla nich również warto podjąć ten trud, żeby dla mieszkańców miasta dalej pracować.
czterdzieści cztery. Tak. Tak. Tak.
Dalej pracować, bo patrząc z perspektywy innych miast powyżej stu tysięcy mieszkańców, Gliwice niestety w ostatnich dziesięciu latach tracą dystans.
Dobra. Yy, brakuje mi czterdzieści pięć. Tak. Tak.
Ja mogę to powiedzieć, patrząc na obiektywne dane, które oczywiście można podawać z każdej strony, tak?
Tak.
Jedną daną pokazać i manipulować tymi informacjami.
Dobra. Yy, czterdzieści dziewięć.
Ale z tej perspektywy co najmniej regionalnej, jak nie ogólnopolskiej, to wiele miast nam zaczęło uciekać.
pięćdziesiąt. Tak.
Już nie mówię o Katowicach, które nam odskoczyły w sposób wyjątkowy i, i chyba już nie do doścignięcia.
Tak. Tak. Dobra. I teraz, yy, teraz tutaj pięćdziesiąt cztery,
Natomiast wiele miast podobnych do, do Gliwic i w województwie, i poza, poza województwem znalazło swój sposób na to, żeby rozwijać się jeszcze prężniej, jeszcze szybciej i żeby mieszkańców nie tracić, a wręcz pozyskiwać, pozyskiwać nowych.
yy, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery. Okej. Tak.
Jestem przekonany, że jest możliwość zmiany myślenia, zmiany władzy w, w Gliwicach, tylko być może zabrakło czasu.
Czekaj, czekaj. sześćdziesiąt cztery, trzynaście, potem jak? Tak. Tak.
Może zabrakło czasu na to, żeby do większości obywateli, do większości mieszkańców z rzetelną, dobrą, metodyczną informacją dotrzeć, że można żyć inaczej, można mieć znacznie większe możliwości i swobody obywatelskie niż mają gliwiczanie do tej pory.
Dobra, okej. Okay. Potem mam y, sześćdziesiąt siedem. Tak. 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 Dobra. sześćdziesiąt osiem.
I panie Januszu, bardzo jeszcze raz w imieniu własnym dziękuję za te miesiące pracy, za katorżniczą pracę.
pięć.
Tutaj chylę również czoła małżonce, która dzielnie to wszystko znosiła i wspierała pana Janusza.
siedemdziesiąt.
I proszę Państwa o to, żeby nie traktować dzisiejszego wieczoru jako wieczoru, który e, przyniósł porażkę.
Tak.
To jest tak naprawdę
siedemdziesiąt jeden.
moment, w którym nie zwyciężyliśmy. Oczywiście można sobie dopowiadać, tak? Można dobrać lepsze słowa bądź gorsze, ale to jest moment, gdzie ta granica przechylenia pięćdziesięcioprocentowego społeczeństwa jest bardzo bliska.
Czekaj, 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 teraz siedemdziesiąt, tak?
I wierzę głęboko, że przy normalnych wyborach, czyli wyborach, gdzie cała Polska jest również w tak zwanym trybie wyborczym, gdzie frekwencja jest znacznie wyższa, można ten okres zarządzania dwudziestu kilku lat przez jedną myśl przełamać i dać wiele świeżości.
Potem siedemdziesiąt. To było. Czekaj, czekaj, trzynaście, czterdzieści, pięćdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia trzy, tak? I potem siedemdziesiąt pierwsza, siedemnaście, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć.
Raz jeszcze serdecznie dziękuję i myślę, że, że wszyscy wzajemnie się będziemy wspierać, żeby przez te najbliższe miesiące i lata przekonać Gliwiczan do tego, że będą żyli w przyszłości w lepszym mieście.
Potem siedemdziesiąt trzy. Tak.